Dzień dobry, witam Was serdecznie i witam Was ponownie na moim kanale Kolory Życia. Witam Was dzisiaj i zapraszam na drugą część z cyklu e, Pogaduchy do poduchy. Słuchajcie, przebijemy się, przebijemy się. Przebijemy się i będziemy mieli coraz więcej ludzi, którzy chętnie słuchają tego, co mam do powiedzenia. Razem zastanawiają się nad problemem, reflektują, myślą, chcą coś zmienić, chcą nawet wyrazić swoją opinię. Będę się bardzo cieszyć, jeżeli takich ludzi będzie coraz więcej, z jakimiś sensownymi propozycjami, jak z wieloma problemami możemy sobie lepiej radzić. Pogaduchy do poduchy. Nowy cykl. Dzisiaj część druga. Pod tytułem Czy wszystko da się wybaczyć? No, zastanawiałam się dobry, dobry moment nad tym, czy rzeczywiście wszystko da się wybaczyć i czy rzeczywiście fajnie jest, kiedy rzeczywiście się wszystko wybaczy, a jak to jest, kiedy nie można wszystkiego wybaczyć. Nie dlatego, że się nie chce, tylko wiecie, tak to po prostu jakoś tak się zakorzeniło to coś, nie chce nas opuścić i może i serce by chciało, ale rozum inaczej, albo rozum by chciał, ale serce nie może. Różnie w naszym życiu bywa. Co o tym myślicie? Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Ja się nad tym zastanawiałam i powiem wam szczerze, że to jest zależne od człowieka, który mm, tym problemem się zajmuje. To nawet nie tyle jest y, sprawa wielkości y, tematu, co osoby, która z tym tematem ma coś wspólnego. To znaczy, dla jednych problem do wybaczenia będzie problemem na całe życie, dla innych na parę miesięcy, dla innych na tydzień, dwa, a dla innych w ogóle nie będzie to żaden problem. Rzeczy do wybaczenia są różne, mają różny kaliber, różną, różny kaliber ciężkości. Wiecie, to czasami jest tak, że dla mnie osobiście coś, co mnie bardzo y, sponiewierało, co mnie bardzo, wiecie, tak zmusiło do kiknięcia, do płaczu, do takiego wewnętrznego rozkładu, może się okazać dla kogoś innego zupełnie nic nieznaczącym epizodem.
Ale pomijam już ten fakt, że my jako ludzie różnie reagujemy na różne rzeczy i to jest nawet dobre. Reagujemy różnie, bo z różnymi problemami mamy do czynienia, bo w-, na różnym etapie naszego życia się znajdujemy i również, em, mamy różny stosunek do wielu, wielu rzeczy. E, Jeżeli ktoś mówi o nas coś złego, co nie jest prawdą i rozgłasza to, powiedzmy, w naszym miejscu pracy, e, tak wiecie, no brutalnie, e, już nie mówiąc prawie, że biegnąc w temacie doping, em, chcąc nas w ten sposób, nie wiem, ukarać, e, spowodować, żebyśmy się poddali, żebyśmy opuścili miejsce pracy, żebyśmy opuścili drużynę, z którą jesteśmy, naszych kolegów z pracy, może chce nam zrobić, e, złą opinię bezpośrednio u szefów. Powodów jest wiele, ale my jako odbiorca tej sytuacji zastanawiamy się, co takiego w ogóle, e, kieruje taką osobą i zadajemy sobie pytanie, no jak ona może, czy jak ona mogła. No oczywiście, że mogła, no bo już to zrobiła, czyli pytanie, jak ona mogła, nie ma w ogóle żadnego znaczenia. Pytanie jest, co ja mogę teraz z tym zrobić. Ludzie o słabym war-, słabym poczuciu własnej wartości, ludzie, słuchajcie, z wieloma takimi kompleksami, które wynosimy z naszych domów rodzinnych, y, wynosimy często ze szkoły, z grup młodzieżowych, które się znajdujemy, z klubów sportowych. Wiecie, to jest czasem tak różnie, że my nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak wiele osób z zewnątrz ma niesamowity wpływ na nas, jak opinie innych ludzi budują nasze poczucie wartości. Em, No i oczywiście sytuacja, w jakiej my się znajdujemy, sytuacja finansowa, w jakiej my się znajdujemy, też ma moim zdaniem bardzo duże znaczenie, e, w sytuacji, kiedy ktoś robi nam jakieś świństwo, e, które nas mocno dotyka. Em, Jeżeli jesteśmy słabi emocjonalnie, jeżeli nie mamy dużego poczucia własnej wartości, e, jeżeli jesteśmy w trudnej sytuacji finansowej, jeżeli, e, jesteśmy w trudnej sytuacji emocjonalnej z różnych powodów, to, y, jest nas oczywiście szybciej, e, można nas szybciej zranić i można nas głębiej zranić. I wtedy, e, bardzo często jesteśmy naprawdę zdruzgoceni, jesteśmy powaleni, jesteśmy sponiewierani i tak naprawdę opadają nam ręce i czasami mamy wrażenie, że nie chce nam się żyć. Em, co wtedy zrobić? No, Jak się bronić? Co odpowiadać? Odpowiadać, stawiać kontrę. Bardzo często jest to, słuchajcie, ciężkie, ponieważ ludzie, którzy robią wam jakieś świństwa, a robią to bardzo po cichu, z tyłu za plecami, drążą, chcą was e, czegoś tam pozbawić, bo na przykład wam czegoś zazdroszczą, bo was już nie lubią za sam wygląd, bo was nie lubią, bo mają, macie lepsze wyniki w pracy i większe poważanie i większy taki, takie, taką macie, wiecie, aurę, y, która mówi, że jesteście silną osobą, to komuś się nie podoba, chce was wykończyć. E, więc zaczyna opowiadać czasami rzeczy naprawdę niestworzone i albo robić z bardzo małej igły wielką, wielką, słuchajcie, nadmuchaną, nadmuchaną stodołę wszystkich igieł jeszcze większych. Dlatego najlepiej czasami jest odciąć się i mówić sobie, słuchaj, daj mi święty spokój, nie zatrzymuję się na tym, robię sobie swoje. Żeby tak postępować, no to trzeba mieć rzeczywiście nerwy ze stali, ale trzeba mieć też, wydaje mi się, za plecami kogoś, że czujemy takie, wiecie, wsparcie. Jeżeli ktoś nam zaczyna wytwarzać rzeczy, z którymi my nie możemy sobie potem emocjonalnie poradzić, nas to dotyka, nie możemy spać, nie możemy dobrze zjeść, czujemy niechęć chodzenia na przykład tam do pracy, nie mamy, nie mamy ochoty na jakiekolwiek spotkania ze znajomymi, to już oznacza, że zostaliśmy mocno dotknięci. Em, jak to zostawić? Trzeba, wydaje mi się, najpierw zapanować nad swoimi emocjami. One są rzeczywiście bardzo, bardzo czasem e, takie, wiecie, eksplodujące, bo zaczynamy się bronić, zadając pytanie, no jak ona może, co to jest, tak się nie robi, do kogo ja mam teraz iść, chce mnie wykończyć, to jest mobbing, tak się nie postępuje, co za świnia i w ogóle zaczynamy używać pewnych epitetów. A ta osoba, widząc, że zaczynamy się kręcić i zaczynamy, słuchajcie, poruszać się bardzo tak, wiecie, nieskoordynowanie, cieszy się, że nam dopiekła, bo widzi, że zaczynamy się z tym problemem rzeczy mierzyć. Można spróbować zapytać tą osobę, dlaczego tak się dzieje, dlaczego tak postępuje i co chce tym osiągnąć. To jest jedna rzecz. Można tą osobę zignorować.
Można pójść do swojego pracodawcy, powiedzieć, że coś niesamowitego i złego się dzieje i chciałabyś, czy chciałbym, żeby to zostało w jakiś sposób tutaj na forum naszej pracy, pracowników i pracodawcy wyjaśnione, zanim eksploduje to jeszcze bardziej i zanim rzeczywiście z małej rzeczy zrobi się wielka, wielka klątanina, paplanina, plątanina i jeszcze gorzej. Ale warto również emocjonalnie się próbować przed takimi ciosami obronić. Jest wiele możliwości i na pewno wielu z nas już w takich ciężkich sytuacjach się znalazło. Można próbować y, odbijać rzeczy, słuchajcie, jak ping-pong, nie? Pałeczką. Jeżeli wraca coś, uderza coś do ciebie i wiesz, od kogo to pochodzi, albo nawet nie wiesz, próbować powiedzieć, nie zatrzymuję tego, oddaję to do nadawcy. Powtarzać wiele, wiele razy i wtedy y, jest rzeczywiście tak, że czujemy się troszeczkę lepiej. Po takich ciężkich emocjach, różnych, słuchajcie, po takich wielkich, różnych emocjach, ktoś, na przykład to nie jest tylko sytuacja w pracy ze, z, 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 z współpracownikami, to mogą być, słuchajcie, niesnaski z koleżankami, to może być ciężka sytuacja w rodzinie, ktoś coś jednak zrobił komuś, zrobił mnie, bardzo często wśród rodzeństwa w rodzinie, wśród różnych, jeżeli chodzi do, już o finansów, wiecie, o czym myślę, spadków, um, obgadulstwa, porównywania się w rodzinie siostr, pomiędzy siostrami, pomiędzy braćmi. E, wiecie, takiego e, traktowania e, no niefajnego, to zazwyczaj jest tak, Boże, jak można byłoby tak coś zrobić? Ja bym tak nie dała rady. Z tym jest rzeczywiście czasem różnie, bo tak jak mówię, sytuacje życiowe, sytuacje emocjonalne, wszystko, co nas spotyka, życie nie stoi, ale biegnie do przodu, to jest dynamiczny proces. Może nam się wiele jeszcze przydarzyć i kiedy dzisiaj mówimy, ja bym tak nie zrobiła, okazuje się, że na przykład już za tydzień te słowa nie będą nic warte. Jeżeli ktoś nas tak mocno dotknie, emocjonalnie zniszczy, wiemy i wiemy, że to naprawdę było za ciężkie, było za mocne, było nieodpowiednie, dopiekło nam do żywego. Da się to wybaczyć? Czy tego nie da się wybaczyć?
Można chcieć wybaczyć, a można trzymać w sobie to uczucie takiego stania się ofiarą i pielęgnować w sobie to uczucie, że zostało się poranionym. Wielu ludzi wybiera taką opcję e, pokazania, że jest się ofiarą, w życiu mi się teraz nie układa, to po tylko potwierdza rzeczywiście to, jaka ja beznadziejna czy beznadziejny jestem i no, czegoś więcej mogłam oczekiwać. Ale wielu z nas jest tak zwanych wojowników, którzy z tymi rzeczami się nie zgadzają. I dobrze by było przetrawić w sobie te emocje, które nas z tym problemem dotykają, ale postarać się, jak to mówi stare powiedzenie, czas leczy rany. Dać sobie rzeczywiście czas, żeby z tym się zaprzyjaźnić, żeby temu się przyjrzeć, bo takie złe rzeczy nie dzieją się wiecznie. Bo my nauczyliśmy się, że po burzy wychodzi słońce, a burza trwa tylko jakiś czas. Burza nie trwa miesiącami. Burza jest krótka, a potem wychodzi słońce. E, trzeba po prostu z takim problemem się zmierzyć i samemu zdecydować, czy jest to dla mnie coś, co ja mogę wybaczyć i powiedzieć, ok, zdarzyło się, porozmawiać z tą osobą, bądź ta osoba przyjdzie i nas przeprosi, bądź ym, jakiś mediator będzie zaangażowany, który pozwoli nam ten problem rozwiązać, albo i w ogóle nie wiadomo jak. Albo czujemy się w obowiązku, żeby wybaczyć. Trzeba samemu się zastanowić, co dla mnie osobiście będzie najlepsze, co dla mnie osobiście będzie najlepszym rozwiązaniem, co mnie wewnętrznie uspokoi i ukoi, co spowoduje, że moje na chwilę skołatane, zmordowane serce znowu się ożywi i znowu będzie pełne miłości i zrozumienia przede wszystkim dla siebie. Trzeba się zastanowić, czy jestem w stanie wybaczyć, czy chcę wybaczyć, czy chcę zostawić tak, jak jest, czy chcę o tym zapomnieć, a może chcę wybaczyć, ale nie zapomnieć. Może mam uczucie takie, że teraz to ja ci dokopię, tylko czekam, aż nadarzy się odpowiedni moment. Niektórzy i tak robią. Jeżeli jest ci z czymś dobrze, to jest dobrze, to jest twoja decyzja, to jest twoje życie, to jest to, co ma cię zadowolić, to jest to, co ma cię uspokoić. Ty jesteś w tym wszystkim najważniejszy. Możesz wybaczyć, ale nie musisz.
Nie musisz wybaczyć wszystkiego. Ja nie jestem zwolennikiem, że trzeba wybaczyć wszystko i wszystkim, zapominając gdzieś po drodze samego siebie. Jeżeli coś rzeczywiście było bardzo bolesnego i takiego, że nie daje rady, to ja nie muszę wybaczać. Ja mogę odejść, ja mogę coś zmienić w sobie, ja mogę zbudować jakiś specjalny, ja nie mówię mur, ale wiecie, taki może nie ściany, ale taką przestrzeń dla samej siebie i powiedzieć: dla mnie ten problem albo ta osoba, albo to zdarzenie y, już mnie nie dotyka i nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Mogę z tym zdarzeniem żyć dalej, mogę z tą osobą rozmawiać dalej, ale jak to niektórzy mówią, jakaś cząstka serca mojego umarła. U niektórych umiera na chwilę, u niektórych umiera na dłużej, a u niektórych umiera na zawsze, bo wszyscy jesteśmy inni. Nie krytykujmy się wzajemnie, tylko słuchajmy, z czym nasza dusza i nasze serce najlepiej się czuje. Jak myślicie? Jakie jest najlepsze rozwiązanie z tym wybaczaniem? Spotykamy się znowu wkrótce. Pa!